Hej, na jakie kobiety zwróciłbym szczególną uwagę? Ale to szczególną uwagę na kobiety, które dodają, ciągle siedzą na tym Facebooku i dodają posty, różne posty o miłości, dodają posty, ciągle dodają jakieś motta życiowe, dodają ciągle jakieś takie motta o miłości, o jakimś tam o jakiejś mądrości życiowej, a tak naprawdę, gdy spojrzysz na dalsze zdjęcia, widzisz, że ta pani nigdy koło tego, co pisze, nie stała i długo, długo jeszcze nie będzie stała. Jej zależy tylko na jednej rzeczy, na atencji mężczyzn, na tym, jak najwięcej facetów zgromadzić, jak najwięcej facetów zainteresować, bo ciągle szuka tego jedynego, ale tak naprawdę nie szuka tylko jedynego, tylko tak naprawdę bawi się facetami, bo non-stop jeden wysyła serduszka, drugi wysyła serduszka, trzeci wysyła serduszka, czwarty. A ona się tylko spotyka z jednym, z drugim, trzecim, czwartym i żaden oczywiście o tym nie wie. Ona piękne pisze poematy i ciągle siedzi na Facebooku. Jakby nie było jej życia, <laughs> nie było jej życia tak naprawdę w rzeczywistości, tylko był Facebook i te jej posty. Te jej posty mądre o życiu, o miłości, o tym, jak naprawdę człowiek powinien być fajny, jaki powinien być niesamowity i tak dalej. Wystarczy spojrzeć jeszcze na tych patologicznych <clears throat> chłopców, którzy to lajkują. Wystarczy popatrzeć często na ich twarze i wszystko jest w temacie, ale to widzi, <laughs> to jest w ogóle paradoks kolejny nad paradoksem, który właśnie zauważyłem, że tego większość facetów nie widzi. Zresztą wystarczy tylko wejść taki profil, posiedzieć 2 minuty, już wiadomo, z kim mamy do czynienia. Ale <laughs> większość mężczyzn w ogóle teraz nie zrozumie tego filmu prawdopodobnie i dalej będzie siedział na tym jednym, drugim, trzecim portalu takiej kobiety i coś tam pisało jeszcze serduszka pod jej postami. Pamiętajcie o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy, że Kobieta nie musi dodawać na Facebooku czy na jakimś innym portalu społecznościowym ciągle postów o miłości, o szczerości, o życiu, o tym, o tamtym. Jeżeli to wszystko ma, jeżeli tego ma, można powiedzieć, nadmiar. Wszystko, o czym ona pisze, bardzo często to są jej braki, braki, które ma na co dzień w życiu. I najgorsze w tym wszystkim, że wiele z tych kobiet, które ja gdzieś tam widziałem i ktoś mi je pokazał, to te kobiety spotykały się z jednym, z drugim, z trzecim, z czwartym, piątym, szóstym facetem tak naprawdę, a to, co pisały, to było w większości jedną wielką ich wymyśloną po prostu, ich wymyśloną zajawką. Tak mógłbym to w skrócie napisać. Więc panowie, taka rada ode mnie, uciekamy jak najdalej od takich kobiet. Od tych, które tak ładnie piszą na portalach, tak pięknie piszą na portalach, ciągle o miłości, ciągle o tym, jakim trzeba być dobrym, jakim trzeba być wartościowym, jakim trzeba być nie wiadomo jakim. Bo pamiętajcie, że wystarczy tylko przyglądnąć się w 5 minut, dosłownie, nawet nie wystarczy, nawet <laughs> 5 minut to będzie dużo, żeby zobaczyć, o co chodzi w tej kobiecie. Spójrz na jej portal i jeżeli jesteś mądry, jeżeli masz wiedzę, wystarczy ci maksymalnie 5 minut, żebyś wiedział, że tak od tej pani trzeba troszkę z daleka. <laughs> Jeśli myślisz o poważnym związku, o poważnym podejściu do tej kobiety. To jest tylko takie moje zdanie i takie skromne zdanie, które zaobserwowałem na bardzo wielu różnych portalach. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Zawsze również jak prześwietlasz jej portal, jakiś taki ciekawski, to spójrz tylko, jacy dżentelmeni do niej piszą. Już masz. I <laughs> już bardzo często nie chciałbyś napisać u niej na portalu. Trzymaj się ciepło. Hej.